Witam wszystkich i witamy w watchspain.com.
Hello everyone and welcome to WTGSpain.com. As you already know, only properties in one portal.
Jak już wiesz, tylko właściwości w jednym portalu.
Welcome to this spectacular penthouse in the city of Altea with our beautiful Mediterranean Sea right in front of us.
Witamy w tym spektakularnym penthouse w mieście Altea z naszym pięknym Morzem Śródziemnym tuż przed nami.
It features 4 bedrooms, 4 bathrooms, a jacuzzi, a private parking space, and much more.
Posiada 4 sypialnie, 4 łazienki, jacuzzi, prywatny parking i wiele więcej.
We can also put a Monster TV set here if you love cinema, which by the way, our company WTGSpain.com will give you a gift certificate for appliances.
Możemy też umieścić tu Monster TV, jeśli kochasz kino, które przy okazji nasza firma w dspain.com da Ci bon upominkowy na urządzenia. Wielkość nieruchomości wynosi 200 m2.
Property size is 200 square meters.
Ta nieruchomość jest wyposażona w specjalne drzwi antywłamaniowe i wewnętrzny system bezpieczeństwa, które są czujnikami ruchu w każdym pokoju.
This property comes with a special security door and an inside security system. There are motion sensors in each room.
Łosoś, Północna Dakota, ale to jest spektakular kuchnia.
Salmon, North Dakota, but this is a spectacular kitchen.
To oczywiście urządzenia, które są zawarte w nagrodzie i są najnowocześniejsze.
It's obviously the appliances which are included within the price, and they are state-of-the-art. We've got an induction oven here with an extraction system incorporated within the induction system itself.
Mamy tutaj indukcję z systemem ekstrakcji wbudowanym w sam system indukcyjny.
We've got also these appliances, Siemens, by the way, that's the brand, state-of-the-art, and can also be controlled via Wi-Fi from a home connection app in your cell phone.
Mamy też te urządzenia, Siemens przy okazji, to jest marka, stan techniki i może być również sterowany przez Wi-Fi z aplikacji połączenia domowego w telefonie komórkowym.
That means that you can turn it off and on.
Oznacza to, że możesz go wyłączyć i włączyć.
You can control your cooking sounds from wherever you are.
Możesz kontrolować dźwięki gotowania z dowolnego miejsca.
It is a spectacular, right?
To jest spektakularne, prawa? A zanim będziemy kontynuować naszą wycieczkę, chciałbym przypomnieć, że możesz również skorzystać z naszej bezpłatnej zdalnej usługi turystycznej na rynku nieruchomości.
And before we continue our tour, I would like to remind you that you can also use our free remote real estate tour service. Just go to the link in the description of this video, go to our webpage, wtgspain.com, and choose the property you want to see online.
Po prostu przejdź do linku w opisie tego filmu, przejdź do naszej strony w wtgspain.com i wybierz nieruchomość, którą chcesz zobaczyć online.
Now let's go to master bedroom number 1.
Teraz chodźmy do głównego łóżka numer 1. Nawiasem mówiąc, jest to główny korytarz, który prowadzi bezpośrednio do wejścia.
By the way, this is the main hallway, which leads directly to the entrance. This will be the main entrance of our penthouse here with a little bit of foyer, a receiver for guests.
To będzie główne wejście do naszego penthouse, tutaj jest trochę foyer, odbiornik dla gości.
And now we enter the master suites.
A teraz wchodzimy do apartamentów głównych.
Każdy pokój w tej nieruchomości jest wyposażony we wbudowany system klimatyzacji wbudowany w ściany, który może zarówno chłodzić, jak i podgrzewać.
Every room of this property comes with a built-in aircon system incorporated in the walls, which can both cool and heat the space.
A teraz zobaczymy garnitur numer 2.
And now we're going to see suite number 2.
A to jest mistrz kostiumu numer 2.
And this is master suite number 2.
Mamy system aerotermalny.
We've got an aerothermal system now that I see the ducts of air conditioning.
Teraz, gdy widzę doki klimatyzacji, a ten system aerotermalny działa w następujący sposób.
And this aerothermal system works in the following way. We've got the water heating and also the air conditioning system all integrated in the same central appliance, the aerothermal system.
Mamy ukrytą wodę, a także system klimatyzacji zintegrowany z tym samym centralnym urządzeniem, systemem aerotermicznym. To bardzo skuteczny system w celu oszczędzania energii.
It's a very effective system in order to save energy.
Teraz możemy wyjść na zewnątrz.
And now we can go outside. These vectors works as a sort of green area where you can grow your own plants.
Wektory te działają jak rodzaj zielonego obszaru, na którym można uprawiać własne rośliny.
You can also use it in order to cool, to see it, probably to take a little bit of shade during summertime.
Możesz go również użyć, aby schłodzić, zobaczyć, prawdopodobnie trochę cienia w okresie letnim.
You name it.
Nazwij to, to twój własny penthouse i możesz robić, co chcesz.
It's your own penthouse and you can do whatever you want.
Mamy garnitur zewnętrzny i pokażemy Ci z własną łazienką.
We've got another suite we're going to show you with its own private bathroom.
Wszystkie pokoje wyposażone są w TV i szybkie łącze internetowe.
Every room of this property comes with TV and high-speed internet connection.
Mamy tu również pokój typu studio.
We also have a studio room right here if you like remotely working from home.
Jeśli lubisz pracować zdalnie z domu, to jest to.
This is it. You've got the view, you've got the concentration, you can enjoy while working at the same time, and also you can use the balcony as a solarium with 42 square meters of size and a jacuzzi right here, and the view, it just goes without saying, mind-blowing.
Masz widok, masz koncentrację, możesz cieszyć się nim podczas pracy w tym samym czasie, a także możesz użyć balkonu jako solarium o powierzchni 42 m2 i jacuzzi właśnie tutaj. A widok to po prostu oczywiste, oszałamiające. Nasz apartament znajduje się zaledwie 40 metrów od morza i jest otoczony pięknymi wysokimi górami pokrytymi lasami Corne Forest.
Our apartment is located only 40 meters away from the sea and surrounded by beautiful high mountains covered with coniferous forests.
Odległość do klubu jachtowego, który jest w pobliżu, to tylko 700 metrów.
Distance to the yacht club, which is nearby, it's only 700 meters away.
I zanim zapomnę, chciałbym przypomnieć, że jeśli chcesz uzyskać więcej szczegółowych informacji, takich jak dodatkowe plany pięter, zdjęcia dentystyczne na temat tej nieruchomości i tak dalej, po prostu przejdź do linku w opisie tego filmu, przejdź do naszej strony internetowej wtaspain.com lub jeśli chcesz bardziej szczegółowej konsultacji z jednym z naszych specjalistów, po prostu
And before I forget, I would like to remind you that if you want more detailed information, like some extra floor plans, dental pictures about this property, and so on, just go to the link in the description of this video, go to our webpage, wtgspain.com, or if you want a more detailed consultation with one of our specialists, just give a call.
Distance to the nearest city center of Calpe, only 6 kilometers away.
zadzwoń. Odległość w najbliższym centrum miasta Calpe zaledwie 6 km.
Distance to Benidorm, 11 kilometers away.
Odległość do Benidorm 11 km.
Distance to the nearest golf courses, 6 kilometers away.
Odległość do najbliższych pól golfowych 6 km.
Distance to one of the largest amusement parks in Spain and Europe, Terra Mítica, only 15 kilometers away.
Odległość jeden z największych parków rozrywki w Hiszpanii i Europie, Terra Mítica, oddalony o zaledwie 15 km. Odległość do najbliższego lotniska w Alicante 65 km.
Distance to the nearest airport in Alicante, 65 kilometers.
This is the communal area.
To jest obszar wspólny. Mamy tu bardzo autentyczne mury, które dają poczucie starożytności w tej okolicy.
We've got very authentic walls here, which gives a sense of antiquity in this area. We've got two pools, and this is the biggest one, 25 square meters.
Mamy dwa baseny i jest to największy 125 m2. A latem masz cień, który jest po twojej stronie, ponieważ będzie bardzo gorąco, abyś mógł odpocząć tutaj na basenie.
And during summertime, you've got a shade, which is on your side because it's going to be very hot for you to relax here at the pool.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film.
I hope you have enjoyed this video. If you did so, just make sure to give us a thumbs up and do not forget to subscribe to our YouTube channel to receive new alerts on the best real estate properties in Spain.
Jeśli to zrobiłeś, po prostu daj nam kciuki w górę i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału YouTube, aby otrzymywać nowe powiadomienia o najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii. W taspain.com, jak już wiesz, wszystkie nowe właściwości w jednym portalu.
WTGspain.com, as you already know, all new properties in one place.